Chyba deszcz, kurde, zaczyna padać, no. Jak zwykle mam szczęście. Kurwa. Ja pierdzielę. Zajebiście. Jeszcze bez gogli jadę, wszystko w oczy ładuję. Cały zmoknę, fajnie. Nic nie widzę, ale jaja, jak beretnie, paliwa mi brakuje. Ale ja to mam zawsze szczęście, masakra. Pada deszcz. O. I motor gaśnie. Nie dojadę. No, proszę cię, no weź, jedź, dojedź. Byle z błota wyjechać, proszę. Jedź, jedź, proszę, jedź. Kurwa, zaraz gaśnie. No i chuj, no i cześć. Deszcz pada, ja w polu. Cyk, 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 lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie? Chuj pierdolony. Nie ma nic. Ej, kurwa, ale wydoił. Gdzie lecisz? Misiu. Ach. Skurczysyn, nie ma nic. Pustki! Dobra, to co? Kończę filma. Kończę, no bo co? Trzymajcie się do następnego razu. Na przyszłość dmuchacie w bak, jak się wam skończy, przechylacie w lewo, żeby naleciało do tego. Dmuchacie w bak i kurwa, i chuj.
No wejże. Ile no naleć tam, misiu. Już przejechałem pół kilometra, hehe. No weź, proszę cię. Ale żal. Dobra. Już się zmachałem. O kurwa, Takie sztachnięcie się benzyną to lepsze jest niż naćpanie. Nie ma nic już. Komplet zero. Skurwysyn. No, to teraz na razie. To będzie taki vlog. Nie będzie to motovlog. Tylko będzie to z buta vlog, o. Z buta vlog. Prowadzenie motoru. No i chuj, no i brakło paliwa. O ja pierdolę. Czas napa zrobić. O Boże święty. Cyk. Cyk. Dren, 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 dren. Dren, dren. No. <laughs>